I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm waking up, I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age.
Cześć i czołem, ja jestem Stifler, jest ze mną dzisiaj Martyna.
No, a któż by inny, witajcie.
I dzisiaj nagramy sobie
No znowu!
Team Deathmatch z, z cheaterem. <laughs>
Pierdolona pała. Mnie wkurzył już teraz.
Ten gościu używa makro po prostu.
Z takiej odległości ten jego ping daje mu przewagę. A, mam cię, frajerze.
Zabiłeś go? Ten frajer?
Tak.
<laughs>
Tak. Fuck him. <laughs> A któż by inny, słuchaj. E, trzy na dwa to nie fair. Już się zaczynają wbijać na serwer. Rozkręcamy serwer!
Tak, my zawsze rozkręcamy tutaj serwery. Zawsze nam to się udaje. Zaraz zobaczymy. O, widzę gościa. O, to jest ten właśnie gościu. Jak on się tu pojawił? Lol. Ten gościu mnie normalnie wkurzył.
Mam drugiego.
No patrz! Lol. Jak za jednym strzałem na normalną może rozwalić mnie?
Mam sześć procent.
six percent.
Muszę tu zaczekać. Nie, nie tu! Mam go!
Nie. Ja to inny. To nie ten sam.
Mam go, Boże. No może nie ten sam, ale...
Wait for them. Biegną.
Aha, słyszę ich.
Po cichu.
Nie. Ja się wychylę.
Jest tu, widziałem. Widziałem go. A!
No, zabiliśmy się nawzajem.
Zabiłem nożem gościa. Lol.
Zabiliśmy się nawzajem.
Nic nie zrobię na ten temat. Już nic nie mogę zrobić. Gdyż iż ja nie żyję. Nie, ty nie żyjesz, a ja nie jestem medykiem tak naprawdę.
No trudno, nie? Może tak musiało być, Stifler. E!
Life is brutal.
Nie wiem.
O, widziałem gościa. Jeb, zabiłem go, ale mam mało życia. <laughs> O, biegną do ciebie, we dwóch. Jeden z przodu, drugi z tyłu cię będzie brał. <laughs>
<laughs> No nie miałam szans po prostu. Co tu dużo mówić. No chance to survive, baby.
Je, zabiłem go. Ale co z tego? Mało życia. O! To no ten gościu normalnie jest jakiś...
No jakiś nienormalny.
To jest niemożliwe, no.
Ej!
Zresztą na nagraniu to będzie widać. Sami ludzie ocenią.
Czy to jest jakiś cheater, bądź nie?
I teraz oto jest pytanie, czy to jest cheater?
I don't think so. But he is. <laughs> Nice Stifler.
You think that guy is the cheater? No. No, he is.
Nice Stifler.
Shit. Muszę przeładować.
Idzie korytarzem. Ale jeb...
Ale urwał.
Mam osiem H P. A!
Yeah. Stifler is dominated. Dominating. Oh shit, gdzie on był? O, ich tam dwóch jest. What the fuck. Uciekam stąd.
<laughs>
Widziałem go. Widziałem go, biegnę za nim, biegnę, biegnę. On mnie chyba widzi. O, ee. Zniszczyli mnie, no. Szkoda, że nie jesteś medykiem.
Mam cię.
<laughs> Przydałoby się, żebyś była medykiem.
No a ja mam nie mieć nic z tego? O, koniec rundy, moi drodzy.
O. Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Było fajnie. Myślę, że było fajne.
Do zobaczenia.
Martyna, do zobaczenia. Cześć.